I know this is a lot of hacking, but hey, at least this target is Planet Xen, right?
Okej, zatem witajcie z powrotem. Kontynuujemy hakowanie. Chcę już mieć to za sobą, chcę mieć możliwość, prawdopodobnie zrobi się lojalność z Kinzie, misję lojalnościową. Mam nadzieję, że tym razem hakowanie wyjdzie pięknie. Dupa, a nie pięknie. Świetnie, znowu nie wychodzi. Albo wychodzi. Prawie. Udało się. Świetnie. Aż zniszczę z radości tej posągi, które są tu.
I may not know art, but I know that sucked.
Bo mogę.
I feel better already.
No. Możemy zająć się kolejną.
Image's design is on the list in this area. Wait, no, yeah, that's right. Hack away.
Dobra, mam nadzieję, że to wyjdzie szybko. Świetnie, znowu długa akcja. Oho. Czyżby miało się za chwilę udać? Tak. Pięknie, teraz hakowanie wychodzi nam idealnie.
And catch!
Hakujmy kolejne miejsca.
Just another day keeping the city safe.
Kolejna zardzewiała igła. I ona jest nawet tutaj. Wybornie. Witam. Ej, ty jesteś moim ziomem, ziom. Kurde, ochroniarz, który robił ze mną problemy. Okej, to wyjdzie. Albo i nie wyjdzie. Pewnie tutaj też jest coś oczywiste, z czego ja nie mogę zobaczyć. Na pewno.
Security breached. Lockdown in 60 seconds.
O, czyżby się udało? Tak jak miałoby się udać? Udało się. Świetnie. Pięknie. Teraz pora na mojego przyjaciela Gnata.
Here's your standard hack-friendly fire reminder. Like you really thought there wouldn't be one in this sector?
No, na szczęście to też jest blisko. Hakujemy. Śmigu, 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 śmigu. Aha, teraz to nie śmignie w ogóle. Świetnie. Czegoś tu brakuje.
Security breached. Lockdown in 90 seconds.
Oho, czyżby miał to dać tu? Zobaczmy.
Security breached. Lockdown in 60 seconds.
Oho. Oho. No i dupa nie wychodzi znowu.
Security breached. Lockdown in 30 seconds.
Kurde, nie ma tutaj odpowiedniego tego kółka. A, jest tu, ale tu.
Ale wtedy to nie wychodzi.
Lockdown in 10, 9, 8, 7, 6,
Chwila, już to mam!
4, 3,
Prawie. Dupa! Okej.
1. System shutting down now.
No i nie wyszło. I znowu mnie biją. Kurde, tutaj dziadostwa brakuje. No i jestem martwy. Dziękuję. Naprawdę. To było świetne. Ale już powoli się domyślam. No. Jaka ma być kombinacja? I kurde, kilometr. Rewelacyjnie.
This makes getting to work faster.
Just one.
Wybornie. Jeśli mi się znowu nie uda tego wykonać, to poza nagrywaniem. Szczerze, chyba najlepiej by było, gdybym poza nagrywaniem, no cóż, zrobił te wszystkie misje związane z odblokowywaniem bram. Wtedy wyjdzie rewelacyjnie. Oho, a może tędy trzeba? Zobaczmy. Nie. Jednak nie można tędy.
Security breach. Lockdown in 90 seconds.
I znowu brakuje.
Security breached. Lockdown in 60 seconds.
Czyżby miało się udać? Chyba nie. Świetnie, znowu nie wychodzi. Bo brakuje jednego paska. Tego pieprzonego paska.
Oho. Znowu nie wychodzi. Kurde. Mać.
Lockdown in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mhm.
System shutting down.
Okej, zatem ludziska, wychodzi na to, że poza nagrywaniem będę zajmować się tymi włamami do sklepu. Nie chcę was tutaj zbytnio zanudzać tym wszystkim. Więc okej. Wrócimy po wykonaniu wszystkiego, co trzeba. Okej, ludziska. Udało mi się wreszcie to wykonać. Hakowanie ukończone. Świetnie.
Just once, I'd like to be on top.
Zhakowałem wszystko, co tutaj było. Wreszcie. Awans, zdrowie, wzmocnienie. O, to się przyda. Zdrowie gracza zwiększa się o 100%. I teraz obrażenia można sprawdzać. Ogromne ograniczenie obrażeń. Świetnie. Ale ja nie mam hajsu na to. Musiałbym pobrać cash. Mam trochę cashu. Świetnie. Teraz mogę sobie ulepszenia wziąć. Obrażenia. Od tego ogromne ograniczenie. Ej, gdzie jest poziom czwarty? Nie ma. Oszukali mnie dziady. Okej, zajęliśmy się tym wszystkim. Teraz można... Misja. Gdzie tu jesteś? Kinsey. O. Rozpocznij wprowadzanie wirusa. Shit. A myślałem, że to wszystko.
Ready to take on the Zin security while I upload the next virus? Well, I hope you are, because that's what's next.
Ale niech będzie. Przynajmniej to będzie spoko. Kurde. O, to może być. Ha. Proszę bardzo. Kolejne przejmowanie. Kolejne wykonywanie fal. Trzy fale. Spoko.
Is anyone counting these kills?
No, umierajcie. Kurde, tak na uspokojenie. Bo te całe akcje hakowania są takie niefortunne dosyć. Ale udało mi się je wykonać. Bardzo ładnie. Z czego się cieszę. Ej, pocisnę czarną dziurę. O. Będzie git. Ha! Żryjcie to.
Kto to tak dziwnie granatami we mnie strzela? Rzuca. Tak dziwnie wszystko eksploduje. Explosion! More explosion. Ostatnia fala. Tylko trzech ludzi muszę jeszcze zabić. No, trzech kosmitów. Kurde, ciągle płonę.
I am awesome!
Aha. To wytrzymałem taki ładny ogień. A, jeszcze jedna fala została. Świetnie. Nie spodziewałem się jej. Pięknie wszystko wybucha. O tak. Udało się. Udało się. I co teraz? Spotkajmy się z Kinzie. Świetnie.
By the time you get back here, I should have that second doorway in downtown online.
No to świetnie. Dobra, to dawaj mi wynagrodzenie. Kolejną bramę. Jestem ciekaw, co dalej będzie. Bo niby tam według tych no, ulepszeń, tam jest jeszcze kilka bram do odblokowania. Ale co z nimi będzie, to nie wiem.
Yep, this is a piece of cake.
Yeah, I'm doing most of the work.
Właśnie! I co teraz? Bielszy odcień bieli. Aha. Okej. Misja wykonana. Świetnie. Kolejna misja. Co tym razem? Biały ślub. Wprowadź ostatecznego wirusa. Okej. Dokończmy wprowadzanie wirusa. Dobra. I pewnie zrobię to. Kolejne tam fale zabić. I trzeba będzie znowu do niej wrócić. Okej, niech będzie.
He holds me well. The better shall my purpose work.
This is it, the last virus to insert into the system. Do your keeping the area safe thing, and I'll get this uploaded and the door open.
Let me see now.
No.
To get his place and to plum up my role in double knavery.
I tak można współpracować w pewnym stopniu z nią.
How? How? Let's see.
Okej. A jedna fala.
To abuse a fellow's ear that
Okej. Kurde, kolejne maskotki mnie chcą zabić.
Better you than me.
Nie no, spoko.
person and a smooth disposed to be suspected is very rich to make women false. The Moor is of a free and open nature, and thinks men honest.
Okej, odpalamy moc grawitacji.
See reason, and will as tender be helped by the Moors as asses are.
Pstryk! Wszyscy mi prawie praktycznie lewitują.
Have it. It is
Dobra, pociśniemy parę czarnych dziur. Dubstep postrzała.
hell
Aha, muzyka się nie zmienia, więc nie warto nawet tego brać.
worlds. Ah, King Arthur. Said by some to be the greatest villain in literature.
Śmig.
However, such a claim is often made by Philistines trying to ingratiate themselves to their social friends. No, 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 no. Shakespeare's most detestable creature is Aaron the Moor in Titus.
O, ho, ho, nie trzeba było się tak pchać, cwaniaku. Wszystko tak pięknie wybucha. Ej, a ty co? O, proszę bardzo.
That had some style.
Stop whatever you're doing and let this next arrangement wash over you like a blissful wave.
Okej, co teraz? Wprowadzanie wirusa zakończone. I czyżbym miał teraz iść do Kinzie? No. Spotkajmy się z Kinzie na statku.
Fantastic. See you back here.
Dobra, ale jeszcze się zajmę tym miejscem. Okej, mogę już iść. Czekajcie, tu jeszcze jest pomnik do zdjęcia.
That's better already.
Już nie ma. Dobra, zatem mogę iść. Kolejna brama będzie udostępniona. Witaj.
That's it. You did great. With all those access points back to the real world, I'm a lot less worried you'll get trapped there now.
Well, at least I can shop just about anywhere now.
Dokładnie. Okej, odblokowano.
For a superior intelligence, this wiring must have been contracted to the lowest bidder.
Aha, powtarzasz się. Okej, biały ślub wykonany. Kolejna misja od Kinzie. Lojalność, nic, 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 nic. Jakaś nowa misja. Kurde, nie ma żadnej nowej misji. Oszukali mnie. No. Od Shaundi nic nowego nie ma. Kurde, zostałem oszukany. Kiedy będzie lojalność Shaundi? Nie. Kinzie. Dobra, zajmiemy się misjami tymi, głównymi. Wreszcie. Niektórzy się pewnie już ucieszą. Następna nowa misja? Okej, nic się nowego nie powtarza. Misja wykonana. Dlaczego to się tak chamsko powtarza? Że wykonałem tę misję. To tak się powtarza w kółko. Dobra, to na ten odcinek zajmiemy się tym treningiem.
You really learn a new ability from an old school side-scroller?
Yep, I did. What's wrong with that?
Oh, nothing. I've always thought we had a lot to learn from classic technology.
Hey, you think you have a training program stashed away that'll work for this?
I'm sure I can whip something up quick. One sec.
Będę musiał się uczyć czegoś, czego już umiem. Ale nie, no spoko.
Here you go. Jump up and then focus on holding yourself in the air. That should allow you to target exactly what area you'd like to come down at.
Stryk.
Seems like a good way to land where I want all the time.
Proszę bardzo. Ale umarli?
Does it matter how high I am?
The higher you are, the more damage you should cause around your landing point.
Pstryk. Teraz pora kolejną grupką się zająć. Cwaniaków. Pstryk. Oho. Ha, świetnie.
That's right, death from above, baby!
You had to say it, didn't you?
Yeah, you know, just once.
No. Okej, co teraz? Tyle? Trening mocy ukończono, świetnie. No, bardzo dużo doświadczenia <laughs> zostałem. Dobra, co to jest? Gambit Kinsey. Aha. What? Będziemy musieli się zająć tym wszystkim tutaj. Okej. Jeszcze ogarnę tylko ulepszenia i tym czymś Gambit Kinsey będziemy mogli się zająć. W następnym odcinku. Ale najpierw zajmiemy się tutaj ulepszeniami. Co ja tu mogę ustawić? Walka, pistolet. Mam tu jakąś opcję, że mogę ten... mieć dwa te... karabiny? Strzelające seriami? Nie. Okej. Zatem to by było na tyle w tym odcinku. Zatem trzymajcie się, do zobaczyska i widzimy się w kolejnych. Cześć!